Wędkarza.
No dzisiaj odcinek będzie trochę nietypowy. Nawet bardzo nietypowy. Marina jachtowa w Łebie. Siemano, wędkarski świry. Jak się pewnie zorientowaliście, raczej nie jestem typem wędkarskiego turysty. Średnio mnie interesują jakieś wyprawy do Szwecji, czy do Holandii, czy do Anglii, czy gdziekolwiek indziej. Niespecjalnie również mam w planach jakieś podróże po Polsce, na jeziora, typu, nie wiem, Mazury. Nie wykluczam być może jakiś tam rzek, Sanu, Popradu, może czegoś na Pomorzu. No ale powiedzmy, że nie mam tego w sferze jakichś planów. Natomiast czego chciałem spróbować od dłuższego czasu, to jest wędkarstwo morskie. Troć belona. Akurat nie będzie troci i belony, natomiast wędkarstwo morskie dzisiaj sobie zrealizuję w porcie jachtowym w Łebie. Bo akurat jestem na weekend, tym razem wędki udało się zabrać. Trochę szpeju. I zobaczymy, co się stanie. Oczywiście nie mam pojęcia w ogóle, co będę robił. Trochę se porzucam z dna, trochę se porzucam, kurwa, jakąś blachą. Zobaczymy. Nieistotne zupełnie. Planu tutaj nie ma żadnego. Szpeju wziąłem za dużo, bardzo różnorodnego. A co z tego pójdzie w ruch, to się kurwa jeszcze okaże. Na pewno co jest dla mnie dziwne, jak na pierwszy rzut oka, chociaż jeszcze nawet nie zarzuciłem wędki, to to, że to będzie bardziej przypominało street fishing. Sobota, godzina 9:20. Raz, że wędkarzy jest już sporo miejscowych prawdopodobnie, a dwa, że port jachtowy. Sporo ludzi się kręci na spacerek, ktoś tam wychodzi z hoteli, z kampingów. No i tak będzie właśnie za plecami, nie? Dziwne, bardzo dziwne. Ale zawsze chciałem spróbować. No może nie zawsze, ale tego akurat chciałem i tego sobie spróbujemy. My. 3 godzinki, może 4. No i co? I tyle na razie, nie? Zobaczymy, co się pourywa. Jeszcze trzeba uważać, żeby nie zajebać w jacht.
Twarzą i ci zrobię zdjęcie czegoś, że jesteś. Czekaj, zrobię ci zdjęcie Ola.
No.
Miał pamiątkę, byłeś na rybę.
Zrobiłem sobie w lustrze zdjęcie w windzie. <laughs> Później sobie wrzucę, że zakładam Instagrama.
Po pierwszych 45 minutach mniej więcej rzucania po całkowitym omacku, kompletnie losowym jakimś zestawem. Najpierw sobie założyłem cefalka, wahadłówkę, później sobie założyłem krewetę na offsecie, na 4-gramowej czeburaszce. Później sobie założyłem taką małą przynętę tubową na jig-rigu, w międzyczasie jeszcze tantę. Szuram sobie po dnie, blachą oczywiście lekko z powierzchni. Zero kontaktu jak na razie, natomiast, bo nie wiem co robię zupełnie. Czy się nie łowię takimi metodami, poza zimą ewentualnie. Natomiast klimat o dziwo mi się podoba. Taki portowy. Piwko sobie jeszcze mogłem wziąć, a teraz mała chwila przerwy. No, mała chwila przerwy na pogawędkę, gdyż wyjazd jest taki rodzinno-towarzyski. Wiadomo, przy okazji ta wędeczka tym razem się zmieściła w samochodzie. No i nie wiem co robię, to tyle, nie? Co mam do powiedzenia? Pozmieniam sobie jeszcze trochę przynęt. Nie mam kurwa zupełnie nastawienia na rybę. Czy wiadomo, żebym chciał, ale chcieć to se mogę. Trzeba było podpatrzeć lokalnych jak łowią. Zresztą z tego co wieśnie się raczej latają w kanale portowym za sandaczem. Może sandacz idzie albo gdzieś tam spływa. Tutaj kurwa się ludzie pozwijali. Ale ja jestem nastawiony, żeby sobie w basenie dzisiaj porzucać. Chociaż w kanał pewnie pójdę też. Kto wie. Mam i cięższe przynęty, żeby tam zajebać w dno. Mam kurwa wszystko. Faza jak chuj w sumie. Dziwne to, ale podoba mi się. Już ludzi, spacerowiczów kręci się od groma. Efektów brak, ale tutaj jest martwy leszcz, gdzieś tam martwa flądra sobie pływa. Ryba jest. Jakaś. Na fląderkę bym nie powiedział nie. Chyba najbardziej bym chciał fląderkę se złowić, ale mogę se chcieć. Nie wiem jak. Nie wiem gdzie. Nie wiem, czy jest to mój styl łowienia, ale doświadczenie ciekawe. No, klimat portu mi odpowiada akurat. Nie powiem, że nie. Choć jest tu masę ludzi.
Kurwa, śmiesznie. Podoba mi się. Kompletnie z jednej strony nie moje, a z drugiej strony mi się podoba. Jakoś klimat taki portowy jest fajny. No nie mam pojęcia, jak tu łowić w ogóle. Nie biorą. Przynajmniej nie mnie. No dobra, wielki chuj tu się dzieje. Chuj z tymi rybami. Kulturka w takim porcie. No, a wreszcie sobie można usiąść, piwko pierdolnąć, jak nie bierze. A nie bierze, o kurwa. O ja pierdolę. Mały wypadek. Coś w tym jest. Wolę krzaki, ale tak też da radę. Być może, nie? No tu będzie przerwa, bo coś płynie. To coś dużego. Też kurwa ciekawe jest. O, kormoran zapierdala. Przerwa w łowieniu. Minimalna. Podobno tak trzeba, kurwa, zestaw wyciągnąć, ale chuj wie. Morski klimacik. Gruby temat. No cóż, prawo morskiego frajera też nie działa. I nawet brania nie miałem. Zmiana basenu jachtowego na kanał portowy oczywiście nie przyniosła żadnych rezultatów. Ale tak na dobrą sprawę to pojęcia nie mam, co ja właściwie robię, co ja próbuję złowić. Trochę sobie rzucam w domyśle oczywiście, w mojej głowie za sandaczem. Trochę na jakieś robale w domyśle za flądrą, albo leszczem, albo okoniem. Nie mam pojęcia w ogóle za czym i na co. Całkowicie nie mój styl łowienia, absolutnie. Jakieś kurwa gumy pod dnie. Nic nie działa, ale chyba nie miało. Natomiast taki ten dziwny klimat portowo-kanałowego street fishingu zajebiście mi się podoba. W życiu bym nie pomyślał, że coś takiego może mi się spodobać z ludźmi za plecami. Wędkarzem z lewej, wędkarzem z prawej. A w zasadzie nawet z trzema czy czterema.
Jak to fantastycznie działa, że zmieniłem robotę i po 20 ponad latach nie pracuję już w handlu, nie mam styczności z klientami, przestali mnie ludzie wkurwiać. Szok. Ludzka psychika jest niesamowita, jak to szybko się zmieniło. Oczywiście pewnie znowu zaczną mnie wkurwiać, ale na razie na takim dużym chillu przestali mi przeszkadzać. W życiu bym się tego nie spodziewał. Oczywiście nie oznacza to, że teraz będę zapierdalał gdzieś tam kurwa street fishing uprawiać dalej, będę chodził w krzaki. Ale okazjonalnie muszę przyznać, że zniosłem to lepiej niż myślałem. Pomimo tego, że oczywiście nic nie złowiłem, no ale to wiadomo, że jak zwykle jest bez znaczenia w ogólnym rozrachunku. Ciekawy klimacik, bardzo ciekawy. Pozwolenie kupiłem sobie na rok, kosztowało 65 zł, no to żal nie skorzystać. I jest pretekst, żeby się powybierać czasem nad morze. Tu czy tam, z plaży czy w porcie. Trzeba to będzie realizować. Pierwsze koty za płoty, pomimo tego, że po raz kolejny powtórzę bez efektów. Ale ciekawa jest taka odskocznia raz na jakiś czas. Zajebista. W ogóle nie wiem, co robię. Czy to jest za duża przynęta, czy to jest za mała przynęta. Czy za ciężko, czy za lekko. Wierny chuj. Sprawdzałem niby tam, oglądałem jakieś filmy, jak się ludzie łowią. Ale ja się nie potrafię w ten sposób uczyć. Ja muszę sprawdzić zawsze na sobie. Szpeju zebrałem tyle, żeby z kitu kurwa kombinacji. Milion tu dzisiaj uskuteczniam. I nic nie działa. No i trudno. Bez kitu, ciekawe doświadczenie to wędkarstwo takie okołomorskie w porcie i w portowym kanale. Bardzo dziwne, ale bardzo fajne. Nie złowiłem nic, nie miałem nawet brania przez 4,5 godziny po przerzuceniu iluś tam przynęt. Może jutro dogrywka, może nie. Jeszcze się zobaczy. Teraz jeszcze spacer na wydmy. I wieczorem kontakt z rybą na talerzu. Od rybaka. Ja wspieram rybactwo morskie. A chuj tam. Taki kormoran. I tyle. Obserwacje ornitologiczne można prowadzić wszędzie. Również w drodze na wydmy. Biegusy zmienne. Między ludźmi. A, spłoszyłem. Może te się nie pierdolą zbytnio w tańcu. Śmieszki, to nic dziwnego. Dobra, nie będę płoszył. Teraz będzie wielki odlot. Ciekawe, co jeszcze wyskoczy. Ze 2 lata temu udało się fokę zaobserwować nakurwiającą w morzu. No, ludzi było wtedy znacznie mniej, no ale to chyba nie o to chodzi. To też zajebista obserwacja. Oczywiście z perspektywy wielu kolejny szkodnik, który rybę wpierdala, ale Cóż, nie jest niczym nadzwyczajnym, że ja miewam odmienne zdanie od większości użytkowników wędkarskich naszych wód i foki zdecydowanie nie traktowałbym jako szkodnika. Chociaż niektórzy twierdzą, że one zjadły całą Zatokę Gdańską. Dlatego już teraz nie ma tam za wiele ryb. Nagle, kurwa, bo powróciły foki po latach. Chore pojeby. Trochę tych meduz wywaliło.
No.
Tak, faktycznie. Może wyrzucam.
Jaka duża jest?
Coś sobie to zje. Przecież nie wiem, czy mewy jedzą meduzy? Chyba niekoniecznie. Kurwa, duży.
Chodź.
To się chyba chełpia modra nazywało. Tu miałem nadzieję, że będę miał szczęście i to będą jakieś kaczki morskie. Uchle, markaczki. W najgorszym przypadku czernice. Zresztą nie są kaczki morskie, czernice akurat, no ale chuj. No tu tylko krzyżówki. I jakaś młodociana mewa, nie wiem, czy to jest siodłata, czy srebrzysta. Srebrzysta chyba. Ale w takiej szacie to nie poznam. No i krzyżóweczki tylko. I biegusy cały czas zapierdalają. Zajebista faza, kurwa. Nigdy nie myślałem, że tak biegusy zmienne blisko będę mógł obserwować. Niesamowite. Na przelocie prawdopodobnie. Może nigdy nie widziały ludzi. Zresztą na Syberii. Heh. Ale faza. Tak po cichu przyznam, że nie chciało mi się jak chuj iść na tę wydmę. Wolałbym sobie połowić dalej ryby w porcie. No ale kobieta wymyśliła, no to idziemy, nie? Ale te biegusy zmienne już sytuację bardzo mocno poprawiły. Tak to niewiele potrzeba. Znaczy nie no, ja spoko lubię wydmy, nie? No ale wolałbym zostać w tym porcie jeszcze trochę. Ale tak jak mówię, biegusy zmienne zmieniły całkowicie obraz tej wycieczki. Już na jej początku. Może coś tam jeszcze będzie w Parku Narodowym. Kurwa, dobrze by było.